W Nisku urodził się i jako dziecko mieszkał literat Jan Maria Gisges. Pisał wiersze, powieści, sztuki sceniczne. Przez całe życie dużo czytał i zgromadził pokaźną domową bibliotekę. W wielu jego książkach widnieje ekslibris, ozdobny znak właściciela książki.
Spróbuj zrobić własny ekslibris. Potrzebujesz dłut do linorytu, linoleum lub płytki P C V, wałka, tuszu, gąbeczki. Rozpoczynamy od projektu. Potrzebny, potrzebna nam kartka i ołówek. Często motywem przewodnim ekslibrisu są pierwsze litery, czyli inicjały naszego imienia i nazwiska. Ja nazywam się Paulina Kara, dlatego umieszczę na swoich, na swoim ekslibris pierwsze litery swojego imienia. Po wykonaniu naszego projektu przenosimy go na płytkę linoleum lub P C V. Takie płytki możemy kupić w sklepie plastycznym lub w sklepie budowlanym. Aby wykonać linoryt, potrzebne będą nam dłuta. Dłuta do linorytu są malutkie, można je kupić w sklepach plastycznych albo w, warto skorzystać również ze sklepów internetowych, jest tam szeroki wybór. Dłuta zostawiają różne ślady. Dłuto trójkątne pozostawi nam ślad cienkiej linii, a dłuto półokrągłe pozwala nam na szerszą kreskę i na inny tak jakby zakres pracy. Elementy, na których nam zależy, to znaczy nasze inicjały albo y, jakieś motywy, z którymi jesteśmy związani lub motywy naszych zainteresowań, zostawiamy wypukłe, czyli tutaj litery nie będą rzeźbione, one pozostają wypukłe. Rzeźbimy tylko i wyłącznie ich kontur.
Po wykonaniu konturów dłutem trójkątnym przystępujemy do wykonywania tła. Polega to na tym, aby całą tą warstwę, która ma nie zostać na naszej odbitce, aby ją całą po prostu zdjąć. Kolejnym etapem naszej pracy jest przystąpienie do wykonania odbitki. W tym celu potrzebny będzie nam tusz, gąbeczka, wałek i jakiś pojemniczek na tusz. Wlewamy go do pojemniczka, nasączamy nim gąbeczkę oraz pokrywamy naszą przygotowaną płytkę tuszem. Po pokryciu tuszem naszej płytki z ekslibrisem przykładamy do niej kartkę papieru. Robimy to ostrożnie, tak aby nie zruszyć, oraz dociskamy ją wałkiem. Należy to przewalcować, tak aby rysunek odbił się jak najwyraźniej. Dziękuję za wspólną zabawę. Paulina Kara.